Vamos a estar juntos frente al mar.
Marzę, że pewnego dnia będziemy razem nad morzem i powiecie do mnie mamo.
Czy miłość okaże się niezwyciężona w obliczu zemsty?
Nie zbliżaj się do Gaela.
Sabes que te besaste con él.
Widziałem, jak się całujecie.
W rolach głównych Angelique Boyer, Danilo Carrera, Daniel Elbittar, Marlene Favela i Guillermo Garcia Cantu.
Muszę wiedzieć, skąd pochodzę.
No tiene importancia.
Jeśli będziesz drążyć, znajdziesz rzeczy, które ci się nie spodobają i które zranią cię o wiele bardziej. Doszłam do wniosku, że moje dzieci będą bezpieczniejsze, jeśli nie będą wiedziały, kim jestem.
Conclusión que mis hijos están más seguros si no saben quién soy yo. Si descubren mi identidad.
Kolumba będzie z tobą walczyć.
Critica de esa Leona. ¿Y qué sigue después?
Dobrze wiesz, że jest niebezpieczna i skrzywdzi cię bez mrugnięcia okiem.
¿Qué sigue?
Quiero
Zabij Leonę Bravo.
a Leona Bravo.
Si no me das lo que quiero,
Jeśli nie dasz mi tego, czego chcę, Kolumba i wszyscy Torrenegro dowiedzą się, że jesteś Mareną Ramos i chcesz ich zniszczyć.
No te atrevas, Jeremías.
Na nie się waż.
Supongo que necesitas un poco de medicina.
Potrzebujesz lekarstwa, które tylko ja mogę ci dać.
Con mis hijos.
Nie zobaczysz już swoich dzieci.
No me hagas esto, por favor.
Proszę cię, Kolumbo.
Amo a mis hijos.
Debiste haber divorciado de mí.
Zamiast żony będziesz miał teraz we mnie najgorszego wroga.
Tu peor enemiga. Que tengo todo.
Już wygrałam.
Nowe odcinki Niezwyciężonej Miłości od poniedziałku do piątku o 15:00 tylko na Novelas Plus.